Spontan! Piter! Pepe! Lecę teraz tutaj na spontanie, bo jest zajebisty beat, no to kurwa dalej, kurwa bongo, bo jest zajebisty kurwa chuj. Piter właśnie nawijał kurwa se tutaj. Nawijamy se tutaj. Dawaj bongo, bo jeszcze nie jestem spalony. No to kurwa nie czaisz tego bitu, bo za chwilę Piter wleci. Tej, ta, ta.
Pał, pał, pał!
Zajebał se poł, poł. No to kurwa lecę dalej. Piter weź se kurwa polej, bo jest zajebisty kurwa beat. Nie wiem jak to zrobić, bo jest D C P. Jest zajebiście w chuj, no to lecę dalej, tej. <clears throat> Piter weź mi posyp kreskę, bo się rozpadnę.
No już idę!
No to dali, bo kurwa się rozpadnę.
Tej, tej. Tej, tej. Ziomek. Piter Pepe. Spontan. Spontan w chuj, ziomek. Wszystko jasne jest, gdy wjeżdżamy tu na beat. Pepe mnie zaprasza, wiadomo, że daję swoją zwrotę, jadę tutaj z ziomem. Wbijam na beat, ty kurwo jebana, ja mówię ci już od rana, zjarałem trzy wąsy, haha. Śmieję ci się w twarz, bo ty do roboty zapierdalasz, napierdalam sobie w gierki, jadę konkret tu. Mój to jest beat, zapierdalam w chuj. Pepe jest ze mną, ekipa tu jest U. Jedziemy znów, nawijamy te rapy, D C P kiedyś powróci, stare te klimaty. Wjedziemy na bicie konkretnie ziomalów, w Dobrojewie się tu dzieje, nawijamy tak na haju. Ty się zastanawiasz, czemu to robimy? Się lepiej nie zastanawiaj, zajaweczka bez spiny. Już to mówiłem na jakimś traku, ale się powtórzę, to jest też dla klimatu, kurwa jasne jest, wszystko jasne jest. My tu kurwa razem rozpalamy haszysz, ej. Jedziemy na konkrecie, nie poddajemy się, robię konkret, ej, spontan wiesz, Pepe na mnie patrzy od boku, a ja jadę tą zwrotę, ziomuś.